Wełnin, w sadzie znaleziono ciało noworodka. Policja szuka matki Świętokrzyskie. Zwłoki noworodka znaleziono w sadzie w miejscowości Wełnin. Zwłoki noworodka znaleziono w czwartek rano w sadzie w miejscowości Wełnin w gminie Solec-Zdrój, powiat buski. Okoliczności śmierci dziecka ustala policja. Jak poinformował P A P Tomasz Piwowarski, oficer prasowy Komendy Powiatowej w Busku-Zdroju, zwłoki dziecka odkrył podczas spaceru z psem jeden z mieszkańców. Na miejsce przyjechali policjanci i służby medyczne. Niestety informacja o znalezisku się potwierdziła, a biegły lekarz stwierdził zgon dziecka, powiedział. Funkcjonariusze zabezpieczyli miejsce zdarzenia. Trwa wyjaśnianie, czy zwłoki noworodka zostały tam porzucone, czy też w tym miejscu odbył się poród. W piątek zaplanowana jest sekcja zwłok, po niej będziemy znali więcej szczegółów dotyczących śmierci dziecka, dodał policjant. Trwa poszukiwanie matki noworodka.